Ej mordo, widziałeś tą wielką promocję na Farminga 22? Tylko i wyłącznie na stronie Eneba możesz kupić Farminga 22 za jedyne tylko 105 zł. Także naprawdę się opłaca. Oryginalnie oczywiście na Steamie kosztuje za 180 zł. Także nie przepłacaj i kupuj na Eneba. Masz jeszcze link w opisie oczywiście od razu ode mnie z mojego reflinka kupujesz. Masz jeszcze taniej, także zachęcam bardzo serdecznie. Link w opisie, a teraz zapraszam Cię do filmu. O cholera jasna widzowie, gdzie ja się znajduję? Czyżby ja widzowie bym siedział u Jasona w aucie? Cholera jasna, to mnie w ogóle ta głowa boli. Nie wiem, czuję widzowie jakiś taki dziwny zapach, jakby mi widzowie ktoś otruł. Bo nic w sumie widzowie nie pamiętam ze wczorajszego dnia. Dlaczego w ogóle widzowie znajduje się jakiś furgonetce Jasona zielonej? Cholera jasna, widzowie nie rozumiem, o co tu chodzi w ogóle. Czekajcie, ta maska w ogóle jego widzowie jest na tym. Wisi na lusterku. Czekajcie, widzowie, w ogóle nie wiem gdzie jest, dlaczego w ogóle widzowie furgonetka jest tutaj otworzona na oścież. Wszystkie drzwi są pootwierane, drzwi także są otwarte. Widzowie, nie mam pojęcia widzowie, o co tu w ogóle chodzi. I znajduje się widzowie w ogóle nie wiem gdzie. W jakimś widzowie lesie. Czekajcie widzowie, ja wysiadam generalnie. O cholera jasna. Widzowie, ja jestem widzowie nie wiem gdzie. Furgonetka widzowie jest rozwalona, z tego co ja widzę. Oczywiście jest otwarta tylko generalnie, drzwi są pootwierane. Tutaj z lewej strony oczywiście od kierowcy także jest otwarte. Jasona nie ma. Jasona Geruli nie ma, prawdopodobnie uciekł. Nie mam pojęcia, chyba się rozbiliśmy na drzewie jakimś, tak. Wjechaliśmy widzowie generalnie w drzewo. Tylko co ja widzowie robiłem w furgonetce Jasona? Widzowie, nie pamiętam widzowie wczorajszego odcinka, jak się generalnie zakończył. Nie pamiętam, ale widzowie tak jakby mi chyba otrułby mnie widzowie jakąś substancją. I po prostu zaprowadził widzowie tutaj do środka, do kabiny, nie? Nie mam pojęcia widzowie, gdzie ja w ogóle jestem, bo widzowie to nie jest widzowie Wola Brudnowska. Ale dobra, także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek. Ja was witam w serii Bracia Polskiej Farmie w sezonie czwartym. Na początku tego materiału stawcie łapkę w górę po dzisiejszym filmie, także mam nadzieję, że drogi widzu oglądający ten dzisiejszy materiał stawisz łapkę w górę. Będę naprawdę zadowolony oczywiście. Subika na kanale nie pożałujesz, tak zostaw subskrypcję na kanale, żeby być oczywiście na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Także pamiętaj o tym, zapraszam Cię na grupę na Facebooku Szwagry Pipcia. Link masz podany oczywiście w opisie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do odwiedzenia oczywiście strony Eneba, bo są bardzo duże promocje oczywiście, jak i na Farminga 22, na ETS-a, czy nawet teraz premierowo oczywiście FIFA 23. Tak zapraszam bardzo serdecznie, link do opisu i kupujcie, nie przepłacajcie na innych Steamach czy gdziekolwiek, tylko na stronie Eneba kupujcie gry.
No i co, widzowie, kontynuujemy oczywiście, widzowie, oczywiście dzisiejszy wątek odcinka, że tak naprawdę widzowie, nie wiem, co się stało. Ty, w ogóle on to ma, widzowie, wlew paliwa, to po tej stronie, po lewej stronie ma w ogóle. Ale tak jak mówię, nie wiem, widzowie, co się wydarzyło na wczorajszym odcinku, bo tak naprawdę, nie wiem, byłem chyba tym tirem, woziłem ziemię tak naprawdę i dalej nie wiem, co się wydarzyło. Zakończyłem odcinek, nie wiem, czy po prostu Jason jakoś mnie dorwał, złapał mnie, ale prawdopodobnie tak, chyba mnie otruł jakąś substancją, taką, wiecie, tą taką, żeby, taką to zapadłem w śpiączkę, tak jakby, wiecie, o co chodzi, nie? To szmato prawdopodobnie mnie otruł. No i zaprowadził mnie chyba, widzowie, do swojej furgonetki zielonej, bo tak naprawdę, widzowie, nie mam pojęcia, gdzie ja się tutaj znajduję. No nie mam pojęcia, widzowie. Furgonetka generalnie, widzowie, jest pusta. Jason oczywiście, widzowie, zostawił maskę w środku, możecie to zauważyć. Maska generalnie, widzowie, wisi oczywiście tutaj na lusterku z przodu. Także powiem wam, widzowie, że generalnie no maskę zdjął. Czyli, widzowie, tak, jak jeździ autem Jason, to maskę zdejmuje. A jak po prostu, widzowie, mnie straszy i chce zabijać ludzi, to maskę ma założoną. Aha, czyli, widzowie, już wszystko rozumiem, czyli po prostu Jason tak naprawdę to jest zwykły człowiek. Więc tak, maska oczywiście, widzowie, jest tutaj. Siekiera oczywiście, widzowie, leży tutaj na tej tutaj, tym takim miejscu, widzowie, tutaj gdzie zawsze miał wolne. No i mówię, widzowie, rozbiliśmy się generalnie, nie wiem, gdzie się znajduje. Troszeczkę będziemy musieli się, widzowie, to rozejrzeć, bo naprawdę, widzowie, nie wiem gdzie. Nie wiem, widzowie, gdzie ja się znajduję, gdzie ja generalnie jestem. Jestem, widzowie, w jakimś ogromnym, dużym lesie. Nie wiem, gdzie jest Jason. Furgonetka, widzowie, leży nie wiem. Nie wiem, czy ona, widzowie, funkcjonuje, czy ona, widzowie, jeszcze jest sprawna oczywiście do jeżdżenia. Jeżeli tak, to oczywiście, widzowie, będzie to, widzowie, nasz pojazd na kolejne oczywiście odcinki w sezonie czwartym. Także, widzowie, zabieramy oczywiście furgonetkę z tego miejsca, ale nie wiem, widzowie, pójdę na razie, widzowie, podejdę, wyjdę oczywiście, widzowie, na drogę, zobaczę, widzowie, gdzie ja generalnie się znajduję, bo jest naprawdę, widzowie, no nie wiem gdzie. Co mam, widzowie, mam powiedzieć? Naprawdę, widzowie, nie wiem, gdzie się znajduję. Czy będzie, widzowie, jakieś po prostu zdobyć, widzowie, jakieś informacje pierwsze. Pierwszy dom tak naprawdę, no nie wiem, gdzie ja się znajduję. Tutaj widzicie, widzowie, ma bardzo fajne, ładne domki ogólnie, tutaj ktoś mieszka. Mamy stację oczywiście autogaz 24 na godzinę, CPN prawdopodobnie to jakiś jest. Czekajcie, widzowie, tam podejdę, pójdę, może, widzowie, kogoś spotkam, ale nie wiem, czy ktoś tutaj będzie. Radom i Potworów. Aha, no to, widzowie, bardzo ciekawe, powiem wam. Dosyć ciekawie, tu co się znajduje. Najlepsze ceny na Mazowszu. Kurwa, gdzie ja się znajduję? Skup zbóż. Żyto, pszenżyto, pszenica, jęczmień, owies. Cholera jasna, widzowie, nie wiem, gdzie ja się znajduję. O kurde, powiem wam, widzowie, że tutaj droga to jak autostrada praktycznie już wygląda. Cholera jasna, widzowie, nie wiem, gdzie ten Jason mi naprawdę, widzowie, wywiózł. Jestem, widzowie, no normalnie jasny, nie wiem, co się dzieje, nie? W ogóle furgonetka jest rozwalona. Jasona nie ma w środku, maska została, nie wiem, jak skąd to się znalazłem, nie wiem, czy Jason mnie otruł, czy jak to wyglądało, no Radom jest na lewą stronę. Powiem wam, że naprawdę, widzowie, nie wiem, co to się dzieje, gdzie ja generalnie się znajduję.
No nie wiem, musimy się troszeczkę rozejrzeć, widzowie, co jak co po tej miejscowości, bo tak naprawdę, widzowie, nie wiem, gdzie się znajduje. Nie wiem, widzowie, gdzie teraz jest Wola Bródnowska. Nie wiem, widzowie, co teraz z moimi maszynami, z moją starą gospodarką, bo jak dobrze wiecie, na wczorajszym odcinku żeśmy generalnie tam zasypywali tą dziurę i tak naprawdę, widzowie, nie wiem, gdzie się znajduje, nie? Tu jest, widzowie, jakiś wielki generalnie chyba sklep z maszynami, z tego co ja widzę. Możecie zauważyć, tak, to widzowie jakiś wielki sklep z maszynami tutaj się znajduje. Także powiem wam, że dosyć, dosyć ciekawie tak naprawdę. Nie wiem, idziemy troszeczkę dalej, idziemy troszeczkę, widzowie, dalej, ale mówię, daleko, widzowie, też nie możemy się oczywiście, widzowie, tam wiecie, gdzieś tutaj rozchodzić, bo tam, widzowie, jednak zostawiliśmy furgonetkę Jasona, nie? Ta furgonetka, widzowie, Jasona będzie nam potrzebna oczywiście do transportu, bo jak dobrze wiecie, nie mamy rowera, nie mamy motoru, nie mamy auta, tak naprawdę nie mamy nic. A wiecie, to jak, widzowie, jego auto tak naprawdę, widzowie, się przyda do transportu, nie? Także myślę, widzowie, że będziemy oczywiście jakoś po prostu to auto próbowali oczywiście uruchomić, odpalić, czy widzowie się w ogóle da, czy to auto, widzowie, jest sprawne do użytku, czy będzie można, widzowie, z niego jak najbardziej skorzystać. Także, widzowie, to musimy to, widzowie, zobaczyć, co się będzie działo, nie? Ale mówię, nie widzę, co tu się dzieje. Łapkę dajcie w górę, widzowie, za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, widzowie, że dobijecie 1000 łapek w górę. Jeżeli będzie 1000 łapek w górę, to będzie oczywiście kontynuacja sezonu czwartego dzisiejszego filmu. Także naprawdę, widzowie, fajne odcinki się szykują, także łapkę w górę dajcie po dzisiejszym filmem, żeby oczywiście być na bieżąco. Więc tak, widzowie, mamy tutaj oczywiście tą furgonetkę. Drzwi się zamykają, czekajcie, widzowie, pozamykamy oczywiście wszystkie drzwi. Tak w ogóle, widzowie, zobaczymy, co tu w ogóle w środku ma. Czyli tak, miał, widzowie, karnister. Karnister z paliwem, to dobrze, dobrze pamiętacie, to on zawsze, widzowie, miał. Oczywiście zawsze jeździł gdzieś tam, wiecie, wylewał to paliwo, podpalał. No różne, widzowie, generalnie były akcje oczywiście z Jasonem, także ten, kto pamięta, ten, kto ogląda, ten wie. Mamy oczywiście palnik tutaj, ten taki na paliwo. Klucz oczywiście, no i młotek, nie? Klucz oczywiście tutaj szwedzki, znaczy się francuski, sorry, przepraszam, francuski oczywiście. Młotek oczywiście także tutaj mamy. No i tak naprawdę tutaj z tyłu to jest tyle. No i ta beczka oczywiście, taka słynna ta beczka, taka ta zielona, znaczy się ta niebieska na wodę. Oczywiście mamy tutaj, widzowie, ją na dachu, także, widzowie, wszystko, widzowie, jest na miejscu. Także mówię, furgonetka generalnie się, widzowie, nie zmienia z wyglądu, ale tak jak mówię, nie mam pojęcia, widzowie, co się generalnie wydarzyło, jeśli chodzi o te po prostu tutaj odcinek dzisiejszy, dlaczego, widzowie, się tutaj znajdowałem w środku. Nie wiem, czy, widzowie, zostałem po prostu jakoś utruty, czy cokolwiek. No ale nie wiem, nie mam pojęcia. Ale na pewno powiem wam, że no jest, widzowie, dosyć, dosyć, widzowie, ciekawie. Czekajcie. Dobra.
Dobra. Generalnie widzowie powiem wam, że jest dosyć ciekawe, jeśli chodzi, widzowie, o tą całą sytuację. Nie wiem, próbujemy, widzowie, zapalić tą furgonetkę, bo tak jak mówię, to w tej furgonetki, widzowie, na pewno nie zostawimy, widzowie, tutaj w lesie, bo ona będzie nam potrzebna. Więc tak, zamykamy oczywiście sobie wszystkie tutaj drzwi, bo drzwi nam, widzowie, nie będą potrzebne, żeby były otwarte, także, widzowie, pozamykamy sobie oczywiście wszystkie te drzwi. Ja się, widzowie, jeszcze kapitalnie napiję. Dobra, jeszcze z tej strony zamkniemy. Tylko dziwna, widzowie, sytuacja, że się... O, i madło nawet, widzowie, tutaj ma. No i oczywiście, widzowie, skrzynka z, widzowie, tam z jakimiś kluczami, śrubkami, nakrętkami, no tam naprawdę z tym wszystkim, nie? Dobra, czekajcie, widzowie, zamykamy oczywiście drzwi. Ty, te widzowie, drzwi się da zamknąć? Dobra, drzwi się elegancko. Ty kurwa, w ogóle, widzowie, on ma wlew z lewej, z prawej strony, zobaczcie. Tutaj jest jeden wlew i kurwa, tutaj tak samo jest wlew. No dosyć, widzowie, ciekawie powiem, nie? Dosyć ciekawie. Dobra, wsiadamy oczywiście do furgonetki. I próbujemy oczywiście, widzowie, ją zapalić. Zobaczcie, widzowie, ktoś się generalnie siedzi. Ty, ale on w ogóle, <laughs> widzowie, tutaj ma jakieś obrazki. Dobra. Radio ma. O kurwa. Ty, widzowie, normalnie, widzowie, radio jest. Czyli to normalnie, widzowie, Jason Gerula sobie, widzowie, normalnie radio chyba słuchał. Tutaj z tyłu, widzowie, przeogromna paka. No powiem wam tak. No auto jak najbardziej, widzowie, mi widzowie, odpowiada, pasuje mi. Także, widzowie, to auto oczywiście zabieramy. Tylko musimy, widzowie, spróbować generalnie to, widzowie, zapalić. To się da radę zapalić, czy nie? No powiem wam, że chyba, że będzie to ciężko generalnie do zrobienia. Nie powiem, że nie. Ale spróbujemy to zapalić. No, powiem wam, że generalnie, widzowie, jest co jak co, jest generalnie ciężko. O cholera, czekajcie, bo to widzę ta furgonetka, widzowie, jakieś generalnie dziwne dźwięki oddaje. Tak jakby, widzowie, coś się generalnie ze silnikiem działo, albo coś takiego. Czekajcie, widzowie, podtrzymamy go troszeczkę, widzowie, dłużej na rozruchu. Dłużej na tym, na rozruszniku. O, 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 o. Tylko widzicie, widzowie, jakieś dziwne dosyć dźwięki wydaje, tak, widzowie, jakby coś było z... O, zobaczcie, widzowie, tym guzikiem coś się klika. Nie wiem, tak bym, widzowie, jakieś kurwa butle z nitrem odpalał, nie? <laughs> Kurwa mać. Propan butan chyba, nie? Gaz, widzowie. Ja bym normalnie, widzowie, załączył, wiecie. Ja bym załączył z tego, z benzyny na gaz, nie? Zobaczcie, o. O. A widzicie, tak widzę, taka sytuacja, no mówię. Tak bym po prostu, widzowie, załączył tego, z benzyny na gaz, nie? To auto. Dobra, zostawmy, widzowie, ten przycisk. Ważne to, widzowie, że furgonetka działa. Dobra, czekajcie, widzowie, ja sobie zamknę drzwi oczywiście. Drzwi sobie zamknę. Wycofiemy sobie, widzowie, powoli do tyłu. O.
Ty, generalnie to chyba pierwszy raz, widzowie, jadę tą furgonetką, nie? Zobaczcie, widzowie, maska generalnie się tutaj rusza. Oczywiście, widzowie, to jest ta jego, widzowie, słynna, prawdziwa maska Jasonowska. No także wiecie, o co chodzi, nie? Czekajcie, widzowie, ja sobie gdzieś pojadę, nie wiem, może w tym kierunku. Czekajcie, widzowie, może w tym kierunku. Musimy się, widzowie, troszeczkę rozejrzeć. Dzisiaj, widzowie, taki nie będzie, widzowie, dosyć długi odcineczek. Taki myślę do 15 minut maksymalnie. Także łapkę dajcie w górę pod dzisiejszym filmem. Oczywiście kontynuacja oczywiście tego odcinka będzie jutro, jeżeli dobijecie dzisiaj 1000 łapek w górę pod tym filmem, nie? Także naprawdę tutaj daję wam widzowie dosyć duże wyzwanie, także wiecie, co macie robić, nie? Dobra, czekajcie, tutaj furgonetka jedzie kapitalnie, co wam będę gadał, nie? Zobaczcie, tutaj, no prawdziwie to jest słynna furgonetka. Teraz, widzowie, to będę miał, widzowie, auto, nie? Tylko że wiecie, prawdopodobnie, widzowie, Jason i tak i tak, widzowie, wróci po swoją furgonetkę, bo on będzie wiedział, że ja żyję. Bo ja nie wiem, generalnie to się stało, że po prostu ta furgonetka wylądowała tam w lesie, w tych krzakach. No nie mam pojęcia, nie? Ty, ale zobaczcie, że jaka to fajna jest to. Fajne jeziorku, nie? Takie jakieś tu oczko takie wodne, nie? Czekajcie, widzowie, sobie tutaj stanę. Stanę sobie generalnie, widzowie, tutaj oczywiście tym Jasonowskim pojazdem. Furgonetką oczywiście zieloną. Zobaczcie, widzowie, furgonetka. Prawdziwa, widzowie, furgonetka Jasona. Zdobyłem, widzowie, prawdziwą furgonetkę Jasona, nie? Z przodu oczywiście z wyciągarką. To oczywiście, widzowie, nie jest ta prawdziwa Jasonowska furgonetka, bo miał już taką jedną pierwszą. Jak pamiętacie, tą, którą spaliłem, to jest oczywiście ta druga. Tylko że ta druga to jest użytkowana przez niego, bo widzicie, tutaj znajduje się, widzowie, ta jednak ta prawdziwa maska Jasonowska, także zobaczcie tutaj, nie? Nie wiem, gdzie ja się, widzowie, znajduję, nie wiem, gdzie ja jestem, na jakiej miejscowości. Nie znam oczywiście, widzowie, przyczyny zdarzenia, jak do tego doszło, się znajduje tutaj. Są dwie opcje. Zostałem otruty przez Jasona i znajduję się tutaj. Drugie jest to po prostu możliwe, że po prostu... No nie, w sumie tylko jest jedna opcja, zostałem przecież otruty, bo jak inaczej? No w sumie, no nie wiem, nie mam innej opcji. A drugi to mógł mi założyć po prostu, widzowie, worek na głowę. No i też mógłbym sobie otruć, także w sumie to jest pod jedno może podczepić. Także jedna opcja staje taka, widzowie, że po prostu zostałem otruty przez Jasona. A jak to się stało, że wylądowałem tam w lesie, sam w pustym aucie, przy otwartych wszystkich drzwiach, to nie mam pojęcia. Nie wiem, gdzie jest Jason, maska oczywiście jego leży, jest zawieszona, nie leży, tylko po prostu wisi. No i tak naprawdę, widzowie, nie wiem, co się w ogóle dzieje, nie? Nie mam, widzowie, pojęcia. Mam nadzieję, widzowie, że coś w komentarzach, widzowie, napiszecie, co o tym sądzicie, o tej całej sytuacji. Dajcie łapkę w górę pod dzisiejszym filmem. Tak jak mówię, 1000 łapek w górę. Dostaniecie jutro, widzowie, kolejny odcinek, kontynuację oczywiście sezonu czwartego Bracia Polskiej Farmie. Powiem wam tak, naprawdę, widzowie, będzie się działo, zapowiadam wam już to teraz. Także łapkę w górę dajcie, mówię wam, 1000 łapek wbijajcie, żeby oczywiście jutro był kolejny mega, mega fajny odcinek z Bracia na Polskiej Farmie, bo naprawdę, widzowie, jest na co czekać. Naprawdę, widzowie, jest na co czekać, także już łapkę w górę zostawcie. Napiszcie oczywiście, widzowie, w komentarzu, co sądzicie w ogóle do tej całej sytuacji dzisiejszego odcinka, jak to się, widzowie, do tego wydarzyło, że po prostu znajduję się tutaj, a nie na Woli Brunowskiej, nie przy moich maszynach, nie przy mojej działce.
Bo tak naprawdę, widzowie, zakończyliśmy oczywiście tam pracę takie, że żeśmy tam zasypywali oczywiście tą ziemią tę dziurę, nie? I tak naprawdę, widzowie, tam się zakończył ten odcinek i tam się naprawdę zakończyła Wola Brnowska. Tak naprawdę teraz nie wiem, gdzie się znajduję i nie wiem nic. Dobra, łapka w górę dajcie pod dzisiejszym odcinkiem. Kończę oczywiście dzisiejszy materiał. Dziękuję za obejrzenie. Miłego dnia wam życzę. Dzięki za obejrzenie jeszcze raz. Trzymajcie się. Do następnego już niebawem. Także nara.